Wyobraź sobie, że masz 14 lat, ubrana w stroje, które twoja rodzina oszczędzała dla ciebie przez lata. Twoja matka wpina wianek ze świeżych kwiatów w twoje włosy, udając, że jej ręce nie drżą. Twój ojciec patrzy na ciebie tak, jak mężczyzna patrzy na podpisany kontrakt. Twój brat bębni palcami jak ktoś niecierpliwy, by zakończyć nieprzyjemny interes. Wszyscy nazywają to błogosławieństwem. Wszyscy mówią, że ten dzień należy do bogini. Nikt nie wyjaśnia, dlaczego starsze kobiety stojące w pobliżu komnaty odmawiają spojrzenia ci w oczy. Przed zachodem słońca nieznajomy zadecyduje, ile warte jest twoje ciało, a to wciąż jest ta najłagodniejsza część. Wrota świątyni lśnią jak złoto w popołudniowym świetle. Ziggurat wznosi się nad tobą niczym zbocze zawieszone na niebie. Wokół ciebie pachnie kadzidłem, gotowanym ryżem i ogniem. Kapłani poruszają się jak cienie, niewolnicy dźwigają ciężkie worki z ofiarami, a tam w środku, za oknami owianymi ciężkimi perfumami, czeka na ciebie rytuał. Kapłan kładzie ci w dłonie wieniec z materiału, inny zapisuje twoje imię na glinianej tabliczce. A na ołtarzu dostrzegasz pojedynczą złotą monetę, spoczywającą tak, jakby na kogoś czekała. W ciągu kilku minut zrozumiesz, dlaczego twoi rodzice cię tu przyprowadzili. W ciągu kilku minut zrozumiesz, dlaczego bramy świątyni zamykają się od wewnątrz. W ciągu kilku minut nauczysz się, że ten rytuał nie ma nic wspólnego z pobożnością, a wszystko z własnością. To nie mit. To był Babilon. System tak znormalizowany, że starożytni pisarze opisywali go bez skrupułów. I tak niepokojący, że nowożytni historycy wciąż spierają się, czy prawda nie jest zbyt mroczna, by ją zaakceptować. A gdy pierwszy nieznajomy zbliży się do dziewczyny w cieniu zigguratu, zrozumiesz prawdziwy cel najświętszego rytuału Babilonu i dlaczego świat próbował o nim zapomnieć. Jeśli fascynują cię ukryte okropności przeszłości, zasubskrybuj Grim History, kliknij przycisk Lubię to, a gdy dotrzesz do momentu, który przeraża cię najbardziej, napisz mi, skąd oglądasz. Zacznijmy. Ma na imię Beltany. I to tutaj jej historia naprawdę się zaczyna. Teraz wyobraź sobie siebie jako Beltany, stojącą na progu świątyni Isztar. Są tu inne dziewczyny, takie jak ty, niektóre starsze, inne młodsze. Niektóre wydają się opanowane, inne wyglądają, jakby chciały zapaść się pod ziemię. Podają im cienki sznurek, jest luźny, miękki, spleciony z włókien roślinnych. Korona dla świętości, mówi kobieta za tobą. Umieszczają ją wokół twojej głowy, jak koronę, która drapie, zamiast lśnić. Śmiejesz się, bo wszyscy inni się uśmiechają. Robisz to, czego się oczekuje.
Oferują ci ryżowe ciastka i kubek słodkiego piwa. Obejmujecie się. Uczycie się hymnów. Twój głos jest cichy na tle śpiewów. Herodot opisał to bez wahania. Kobiety siedzące, sznurki ryżu ściśnięte, mężczyźni wybierający przechodząc obok. Uczeni wciąż spierają się, czy źle to zrozumieli, ale tabliczki się nie spierają. Wymieniają imiona, płatności, srebro, ziarna. Zostały napisane, by liczyć, ale oto, czego żaden historyk ci nie powie. To tutaj historia przestaje wydawać się święta, a zaczyna wyglądać na transakcyjną. Beltany szybko uczy się tego biznesu. Najpierw trening, muzyka, perfumowanie. Sposoby na spuszczenie wzroku tak, by stało się to zaproszeniem, a nie odmową. Kobieta o imieniu Beltany pokazuje, jak toczyć kamień do kosmetyków po twarzy, by wycisnąć ostatnią kroplę olejku. Chłopiec z palcami poplamionymi tuszem zaznacza jej imię na małej glinianej tabliczce. Kadiszu, mruczy. Jakby to słowo było zarówno tytułem, jak i pułapką. Kapłani wyjaśniają teologię cierpliwym głosem. Zadowolić Isztar to zadowolić miasto. Zadowolić miasto to zadowolić zbiory, chmury i drogi. Logika jest czysta, konsekwencje nie są. Gdybyś była Beltany, nazwałabyś to oddaniem czy uwięzieniem? Łatwo nazwać kapłanki o Kadiszu. Są wyszkolone, zapamiętują hymny. Uczą się czytać święte formy odciśnięte w glinie, chodzą w czystym lnie, są wewnątrz świętych murów. Z zewnątrz wygląda to na status. Prawo wspiera tę iluzję. Prawo chroni ją na papierze. Własność, pensje, status prawny. Ale tablica nigdy nie rejestruje zgody i nigdy nie rejestruje wyjścia. Na papierze ona nie należy do nikogo. W życiu należy do świątyni. Przez chwilę Beltany wierzyła, że to może być jej przyszłość, droga w górę, szansa, by wznieść się jak kapłani, których imiona były odciśnięte w glinie. Może świątynia ją ochroni. Może mogłaby tu żyć, ale ta nadzieja umarła szybko. Papier to tylko część historii. To, co dzieje się dalej, to to, czego nawet tablice unikają opisywania. Nocą, gdy zapalają się lampy, a Babilon pogrąża się w cichym mroku, wewnętrzny dziedziniec się zmienia. Zewnętrzne bramy się zamykają, ale mężczyźni wciąż wchodzą. Kupcy z zakrytymi głowami, żołnierze po służbie, handlarze niosący srebro, zboże lub towary z odległych ulic. Oni nie zostają. Płacą, a kapłani prowadzą ich za niskie drzwi, gdzie czekają kadiszu. Monety przechodzą z rąk do rąk, imiona są zapisywane.
Części są rezerwowane na ofiarę, wszystko inne zasila magazyny świątyni. To tutaj oddanie staje się rutyną. Beltany patrzy na starszą kobietę wychodzącą z komnaty. Porusza się ostrożnie, z wprawą, z monetą wciśniętą w dłoń i wzrokiem wytrenowanym, by nie patrzeć zbyt daleko. Nikt jej nie potępia, nikt jej nie wyśmiewa. Miasto szanuje ją za to, że służyła, a jednak jej życie zostało już naznaczone. Nie wyjdzie za mąż jak inne kobiety, nie wychowa dzieci w rodzinie, która należy do niej. Jej przyszłość została ukształtowana spokojnie, bez jednego wyroku. Niektórzy nazywają bycie kadiszu pozycją. Inni nazywają to przetrwaniem. Beltany nazywa to rozkazem. Jej dni nie są wybierane, są przydzielane. Dzwonki ją budzą, przepisy decydują o jej posiłkach. Imiona wypowiadane przez kapłanki decydują, kiedy służy. Nikt jej nie grozi. Nikt jej nie krępuje. A mimo to nic nie należy do jej czasu. Kobieta, która nie może wyjść, nie zostaje z wyboru. Nocą, leżąc na swoim wąskim posłaniu, Beltany myśli o zapachu wilgotnego ryżu, o dłoniach matki czeszącej jej włosy. Wieniec wciąż lekko drapie jej skronie. Zastanawia się, jak długo zapach może ukrywać wyczerpanie. Tabliczki nie dają odpowiedzi, po prostu przestają zapisywać imiona, a potem jest inny rytuał. Raz w roku, podczas święta Nowego Roku, świątynia przygotowuje święte zaślubiny, mające zapewnić przyszłość miastu. Jest ubrany w hymny i symbole, opisywany jako zjednoczenie i błogosławieństwo. Wewnątrz murów czuje się to mniej jak świętowanie, a bardziej jak próba. Dowód na to, że łaska bogini została kupiona na nowo. Świątynia nie akceptuje odmowy. Beltany jest wciąż na tyle nowa, by wierzyć, że bogini może być łagodna. Hymny mówią o ogrodach i deszczu, o miłości, która żywi ziemię. Ale kapłani mówią o służbie, a mężczyźni mówią o zapłacie. Cel nigdy nie jest ukryty. Miasto musi być nakarmione. Miasto musi przetrwać. Gdy zapada zmrok, Beltany raz jeszcze podnosi wieniec z materiału. Wewnętrzne drzwi się zamykają. Sandały szurają, wspomnienia są korygowane. Dziewczyny poprawiają włosy, podczas gdy pieśni wznoszą się, stare i natarczywe. Coś zmienia się za oknem. Powietrze gęstnieje. Jeszcze jedno imię zostanie wzięte. Jeszcze jeden wpis zostanie dodany. Jeszcze jedna noc wchłonięta w pamięć. Kapłanka mruczy słowa, których prawie nie słychać. Kadzidło wypełnia ich duszę. Moneta czeka gdzieś poza jej miejscem. Ścieżka z wąskiego materiału wyznacza podłogę, prowadząc tam, gdzie ma usiąść. Mężczyzna wybierze.
Kiedy okno się zbliża, Beltany rozumie, że wybór został dokonany na długo przed tym, nim tu dotarła. Zasłona się rozsuwa, zamyka się za nieznajomym. Wieniec z materiału wpija się w jej dłonie, gdy go ściska, nagle świadoma jego znaczenia. Kapłani nazywają to świętym. Stare Kadiszu wiedzą lepiej. Kiedy raz dotknie twoich włosów, świątynia żąda od ciebie więcej, niż twoja rodzina kiedykolwiek by mogła. Kroki przecinają wyłożoną kamieniem podłogę. Sandały łamią ciszę. Mężczyzna nie jest okrutny. Jest zwyczajny, podąża za zwyczajem starszym niż ktokolwiek z nich. Waha się. Potem srebro upada. Ląduje na kolanach Beltany z dźwiękiem zbyt cichym jak na to, co oznacza. Kapłan wypuszcza powietrze, skryba odciska znak w glinie. Moneta nie musi być duża. Musi tylko zostać dana. A ponieważ moneta została dana, nie można jej odrzucić. Tradycja mówi, że ona musi wstać. A tutaj tradycja jest prawem. Ten moment nie jest końcem. Jest punktem wejścia. Gdy moneta upada, nic nie musi być wyjaśniane. Kapłan gestykuluje w przód. Nieznajomy idzie naprzód. Stopy Beltany się poruszają, jej ciało jest posłuszne. Ścieżka została już dla niej zdecydowana. Rytualne przejście jest wąskie. Malowane ściany lśnią łagodnie w świetle lampy. Kadzidło wisi w powietrzu, słodkie i duszące. Małe dzwonki przymocowane do drzwi dzwonią, gdy przekracza próg, by służyć bogini. Ale brzmią raczej jak sygnał, że kolejna transakcja się rozpoczęła. Nikt do niej nie mówi, nikt nie wyjaśnia, co będzie dalej. Cisza jest celowa. Ten system nie opiera się na okrucieństwie, opiera się na wieku, powtarzalności i zaufaniu, że nikt nie przerwie tego, co zawsze było robione. Rytuał jest starszy niż mury miasta. Nie pauzuje dla wątpliwości, nie dostosowuje się ze strachu. Beltany wchodzi do środka. Lampa przygasa. A Babilon trwa bez niej. W miesiącach, które następują, życie świątynne staje się rytmem, który nie pozostawia miejsca na pytania. Poranne pieśni, kąpiele w olejkach, lekcje muzyki, zapach i kompozycja. Wewnątrz murów Kadiszu są czczone jako święte. Na zewnątrz mówi się o nich przyciszonym głosem. Poruszają się między czcią a użyciem, nigdy w pełni nie należąc do żadnego świata. Niektóre ze starszych kobiet płaczą, gdy kapłani odchodzą. Isztar nas oświadcza, krzyczy jedna. Druga chowa głowę w dłoniach. Świątynia to robi. Isztar tylko się podpisuje. Beltany się nie śmieje. Świątynia to miasto w mieście. Spichlerze pełne zboża, zamknięte skarbce srebra, imiona wyciskane w glinie i wymazywane.
A Kadiszu poruszają się przez to wszystko, tak niezbędne i nieznane jak sama maszyneria. Prawo je uznaje, daje im przywileje, wymienia ochronę, nie daje im odpoczynku. Pewnej nocy Iltani, kobieta, która ją szkoliła, siada obok Beltany na tarasie. Światło słońca zalewa świat ciemnymi kształtami. Rozumiesz to teraz? Mówi spokojnie Iltani. Jak działa to miejsce? Beltany milczy. Wciąż myślisz, że jesteśmy kapłankami? Martwi się Beltany. Czym innym mogłybyśmy być? Iltani uśmiecha się, ale jest to zmęczony wyraz twarzy, ubrany w lata odpowiedzi, które donikąd nie prowadzą. Niezbędne, mówi. Niezbędne dla świątyni, niezbędne dla mężczyzn, którzy tu przychodzą i zostawiają srebro. Niezbędne, by utrzymać to wszystko. Nigdy wystarczające, by wyzwolić. Głos woła z dołu. Kolejna oferta nadeszła. Wieniec czeka w jej zasięgu. Obowiązek zostaje wznowiony. Wraz ze zmianą pory roku świątynia staje się czymś znajomym, w sposób, którego Beltany nigdy nie chciała. Rozpoznaje kroki po samym dźwięku. Wie, które rynki przynoszą wino, którzy żołnierze przynoszą niecierpliwość, które oferty niosą zapach obcych dróg. Zna dźwięk monet uderzających o gliniane misy i to, jak szybko każda jest liczona, zamykana i chowana. Pewien kupiec raz mówi jej, że przynosi szczęście. Ona patrzy na niego w otwartych salach handlowych i rozumie, co to naprawdę oznacza. To, co ciąży na niej najbardziej, to nie rytuał sam w sobie, który staje się czymś tępym w swojej powtarzalności, ale godziny po nim. Kiedy kadzidło wietrzeje, śpiewy cichną, a hałas miasta powraca zza murów. Wtedy świątynia wydaje się najmniejsza. Wtedy przyszłość znika. Nikt tu nie mówi o późniejszych latach. Imiona są zapisywane. Potem pewnego dnia już nie są. Starsze kobiety znikają w ciszy. Ich maty są zwijane. Ich miejsce zostaje wypełnione. Kiedy Beltany pyta, dokąd idą, Iltani dotyka powoli jej włosów i mówi: do bogini. Jej oczy tego nie rozumieją. Zbliża się pora sadzenia, gdy w kalendarzu świątyni pojawia się nowy znak. Zbliżają się święte zaślubiny. Rytuał mający połączyć pomyślność ziemi z boską łaską. Publiczność zobaczy pieśni, kwiaty, procesje. Wewnątrz świątyni przygotowania czynione są z precyzją. Kadiszu nie robią tego, co zwykle. Są przygotowywane. I po raz pierwszy zostaje wywołane imię Beltany. W jej dłonie wkładana jest misa z wonnym olejkiem. Jej włosy są układane. Czerwony wieniec zostaje dopasowany. Powietrze w pokoju wydaje się cięższe, jakby ściany nasłuchiwały.
Nawet Iltani patrzy bez słowa. Co mam robić? Pyta Beltany. Kapłan odpowiada spokojnie, bez pośpiechu czy groźby. To, czego wymaga bogini. Wnętrze świątyni jest ciemne, oświetlone tylko kilkoma lampami. Kamienne lwy patrzą ze ścian. Jej platforma znajduje się w centrum, przykryta tkaninami zarezerwowanymi dla praw stanu i wiary. Oddech Beltany zwalnia. Nauczyła się wystarczająco dużo, by rozpoznać niebezpieczeństwo, nawet gdy używany jest święty język. Za drzwiami słychać kroki. Zbliża się ktoś ważny. I w tym momencie Beltany rozumie, że to, co leży za następną ścianą, ukształtuje resztę jej życia. Nie poprzez przemoc, ale poprzez trwałość zaczyna się pieśń. Lampy przygasają, ściana się obraca, a Beltany idzie naprzód. Przygotowywała lampy wcześniej. Przygotowywała pokoje. Tej nocy ona jest przygotowywana. Wysoka kapłanka stoi na środku sali, ubrana w biały len spięty złotem. Wygląda mniej jak kobieta, a bardziej jak symbol. Opanowana, wzniosła, odległa. Tylko lekkie drżenie jej rąk należy do prawdy. Nawet ona czuje ciężar tej nocy. Ołtarz jest otoczony lwami, bestiami Isztar. Ich kamienne uszy są zawsze otwarte. Ona upuszcza naczynie. Olej rozlewa się po powierzchni, ciemny i lśniący, chwytając światło lampy jak lustro. Kroki zbliżają się za nią, powolne, zdecydowane. Mężczyzna wybrany, by reprezentować bóstwo, wchodzi do sali. Król czy szlachcic, to już nie ma znaczenia. Jego obecność zmienia salę. Beltany trzyma oczy otwarte, tak jak ją uczono, ale czuje jego spojrzenie jak ciężar na skórze. Kapłani ich otaczają, pieśń przybiera na sile. Sala wydaje się zamykać, ściany są bliżej niż wcześniej. Wtedy odzywa się głos. Spokojny, pewny, ostateczny. Tej nocy służyłaś bogini ciałem i symbolem. Ziemia od tego zależy, miasto od tego zależy. Wyrok tak stary, że brzmi bezdyskusyjnie. Wyrok, który nie pozostawia miejsca na odmowę. Beltany spuszcza wzrok i rytuał się zaczyna. To, co dzieje się dalej, nigdy nie zostało spisane. Świątynia nie zapisywała szczegółów, które miały być zamknięte. Przetrwały tylko fragmenty. Hymny, które mówią o łożu przygotowanym na radość zjednoczenia i płodności. Ale wszystko w życiu Beltany zmienia się po tej nocy. Następnego ranka wysoka kapłanka ją obejmuje. Nie z czułością, ale z aprobatą. Kapłani kłaniają się, gdy przechodzi. Skryba dodaje znak obok jej imienia na tabliczce, której ona nie potrafi przeczytać. Nawet Beltany patrzy teraz na siebie inaczej, z rozpoznaniem naznaczonym lękiem. Widziałaś serce świątyni, szepcze Iltani.
A świątynia widziała ciebie. Nie ma wyjaśnienia, żadne nie jest potrzebne. Kiedy pewne progi zostaną przekroczone, nie ma powrotu. Potem pewnego dnia jej imię nie jest już wywoływane. Nie ma odpoczynku, nie ma ceremonii, nie ma pożegnania. Jej wpisy na tabliczkach są rzadkie, a potem stop. Tak właśnie znika Kadiszu. Nie przez przemoc, nie przez skandal, ale przez cichą erozję. Pamiątki pokazują małe notatki, obowiązki wypełnione, ofiary przygotowane, festiwale obsłużone, potem nic. Świątynia wzięła to, czego potrzebowała i ruszyła dalej. Tak kończyło się wiele żyć w murach Isztar. Nie dramatem, ale nieobecnością. Uczeni spierają się, bo argument jest bezpieczniejszy niż wniosek. Tabliczki się nie spierają. Pokazują system, który działał gładko, skutecznie, konsumując kobiety bez hałasu. Płatności zarejestrowane, role przydzielone, rytuały uregulowane, ciała podporządkowane prawu i sakrum. Niektóre kobiety wchodziły dobrowolnie, inne były oddawane przez rodziny bez innych opcji. Niektóre zyskały status, większość zniknęła bez śladu. Beltany żyła pośrodku, ukształtowana przez system, który wyniósł ją wystarczająco wysoko, by uczynić ją użyteczną, a potem wymazał. Historia nie zachowuje głosów takich jak jej. Świątynia zapisywała zboże i srebro, nie strach, nie nadzieję, nie żal. A jednak cisza wokół jej imienia mówi wyraźnie. Mówi nam, że nigdy nie miała być pamiętana, tylko policzona. Mówi nam, dlaczego pokolenia później próbowały ukryć te rytuały pod metaforą i potępieniem. Nie dlatego, że były błahe, ale dlatego, że ujawniały zbyt wiele. Świątynia teraz przeminęła. Ziggurat zamienił się w pył, śpiew zamilkł, lwy pokruszyły się pod śniegiem czasu. Ale pytania pozostają. W co wierzyła Beltany na końcu? Czy wciąż ufała bogini? Czy miała nadzieję na ucieczkę? Czy nauczyła się przestać mieć nadzieję? Historia nigdy nie odpowiada. Tabliczki nie zapisują nadziei, zapisują transakcje. I tak właśnie Beltany pozostaje. Imię krótko odciśnięte w glinie, życie skonsumowane przez system, który nazywał się świętym, i przypomnienie, że nawet najjaśniejsze świątynie mogą rzucać najciemniejsze cienie. Jeśli chcesz oddać hołd Beltany i historii niezliczonych kobiet tylko policzonych, nigdy nie zapamiętanych, zostaw jej imię w komentarzach.